I niestety brak reakcji. Przyszła paczka. Nagrywałem sobie jej otwieranie, bo bałem się, że przyjdzie coś innego, ale przyszło to, co miało przyjść. Pewnie wam teraz, albo za chwilę wrzucę przebitkę. Ja już to otworzyłem, tak jak wam mówiłem, ale nic tutaj za bardzo nie grzebałem. Są to uszkodzone rzeczy, od razu wam mówię. Znaczy, mają być uszkodzone. I dobra. No i zobaczmy. Kwotę widzieliście. Nie ma wałka, nie? Sprawdzę tylko, czy one działają. Standardowo pudełko z bateriami. Jedyny sposób to w sumie detektor. No nie wyczuwa. Tutaj może być coś z tym wałkiem, że to... Bo może mieć zegarek stop sekundę. Przesunąłem ten wałek. Nie wiem, czy widzieliście, ale... Znaczy wałek. Tutaj wałka nie ma, bo zniknął. Co będzie problemem, ale prawdopodobnie będzie dawcą. No po prostu stąd, z tej pozycji na tą drugą, nie? Minus, plus. Odkładam go, niech sobie tam myśli, a zabieram się za kolejny. No to kolejnym jest takie coś. Też nie ma koronki. On był otwarty, więc pewnie znowu taka sama sytuacja. Tutaj już nie sprawdzę z koronką, bo koronka wchodzi pod cewką, więc nie widzę jej. Mechanizm wygląda na oryginalny, więc nie działa. No widzę, że tutaj wilgoć się wdarła. Na chwilę. On jest źle włożony. On jest przekręcony. Bo koronka powinna wchodzić tutaj. Nawet jest miejsce, nie?
Dobra, nieważne. Nie chcę zgadywać tutaj, ale to jest moim zdaniem źle ustawione. Dobra, teraz najważniejsze, czyli te dwa. Stan ich jest bardzo ładny. To jest taka inna stal. Nie wiem, czy to był wolfram, czy coś w tym stylu, ale taka dość ciekawa. Tutaj zakładam baterię i zobaczymy. Na razie nie cyka. Nie ma sygnału. Użyję tego, ale najpierw sprawdzę, czy coś się ruszyło. Nic się nie ruszyło. Nic. Kolejny. Znaczy nic, w sensie nie ma, to nie jest wina baterii, więc będzie trzeba grzebać dalej. Widać, że odkręcany. No nie wiem, czy ktoś jest takim idiotą, czy co. Jednak nie, myślałem, że źle założył te listki, ale jak widać, ten listek jest urwany. I niestety brak reakcji. Rado podejście drugie. Rado w bardzo ciekawym kolorze, bo jest to połączenie prawdopodobnie złota z aluminium, może kobaltem, albo po prostu wolfram. Może to być też wolfram, niby tak sprzedający pisał. Ale widzicie, jakie piękne powierzchnie, nie? No jak widzieliście, też nie działa. Ale.
Tak wygląda ten mechanizm. W swoich zbiorach, no nie, tutaj mam trochę mechanizmów. Mam coś takiego jak, no właśnie to, co wypadło, czyli to. Czyli to, co wygląda jak to. Spójrzcie. Bateria, bateria, cewka, cewka, chip, chip, tutaj jest. Tutaj co to jest? Może oscylator? A może, no to powinien być raczej oscylator, bo tutaj już jest regulacja. No tak mi się wydaje. Jeżeli to oczywiście ten sam mechanizm. Też dwie śrubki, tylko ta obudowa jest inna, no nie? Ale spójrzcie. To jest ten sam mechanizm, a ten mechanizm chyba wiecie, skąd mam. A jeżeli nie, to zobaczycie albo zobaczyliście już w filmiku. To się chyba wyciąga. Dobra, myślę, że to będzie ok. Mogłaby być trochę wyższa, ale nic się nie dzieje. Trzeba uważać, żeby cewki nie uszkodzić. Widzicie, mechanizm działa. Więc teraz co? Teraz to. Na pewno wywalam tą część tutaj, bo jest zdecydowanie zużyta. No na szybko sobie po prostu tutaj wykręcę ten mechanizm. Założę również oryginalny mechanizm. To nie jest mechanizm nieoryginalny, to nadal będzie oryginalny mechanizm. Izolacje są, tutaj wszystko jest, tu się wszystko zgadza. Zobaczcie, jaki oscylator kwarcowy to jest pewnie, bo innego tutaj nie widzę, chyba że to jest jakaś inna część, to mnie poprawcie, ale spójrzcie, jak to ładnie wygląda. Ciekaw jestem, jak to w tym będzie wyglądało. W dawcy.
I mechanizm uwolniony. Tutaj też jest, jeszcze Wam pokażę, żeby nie było, że to jest jakiś inny mechanizm. Jak widzicie, to jest ten sam mechanizm. Mamy działające Rado. Ja Wam go pokażę w świetle dziennym, na normalnym, naturalnym jakimś podłożu, bo tutaj bardzo zmienia kolor. Mimo światła on jest w stanie prawie że idealnym. Są jakieś takie dolne małe smugi, ale to wystarczy przeczyścić sobie. Tak jak tutaj jest jakiś delikatny syf, o, już go nie ma. To jest bardzo fajny kolor, ale ja go też bardzo nie lubię, bo strasznie łapie. Jeszcze sprawdzę, czy stop sekunda działa. Działa. Chciałbym go wyjąć. Tak, to jest najlepszy sposób. Wyszedł. Dobra, ja to poczyszczę i zaraz będę składał z powrotem. No i to jest ten syf, który z tych trzech stron, spójrzcie, tak wygląda przed czyszczeniem. Tutaj. No tak wyglądają te ścianki po czyszczeniu. A jak coś, no to papierek ścierny na patyczek albo pensetę i jazda. Jest fajnie. Teraz to składam.
I teraz tylko żeby śrubokręt nie poleciał w cewkę. Trochę nie rozumiem tego zabiegu, że są tak odsłonięte te cewki, ale cóż. I podsumowanie Rado. Dość się palcuje jeszcze, ale widzicie, jaka jest piękna tarcza. Ona raz tak wygląda, raz jest całkowicie czarna. Raz te paski są w tą stronę, raz takie coś wychodzi. Później wychodzą takie cienkie czarne. No świetnie się to prezentuje. I to jest połączenie prawdopodobnie stali ze złotem i wolframem, albo z samym wolframem, bo jak widzicie, to nie ma takiego odbicia jak złoto. To jest trochę inny kolor. Porównam w ten sposób, że przyłożę do siebie to drugie rado, które jest złocone. Jak widzicie kolor, kompletna różnica, nie? Tutaj trochę mniej widać tą różnicę, ale w słońcu to jest znacząca różnica. Jest to całkowicie inny odcień i na tym naprawionym już rado, gdy się odbija, robi się to czarne. Tutaj jest, widzicie, jaka głębia jest. Na to pada słońce z tej strony, z tej, a to robi się czarne. O, widzicie teraz? Jest kompletna głębia. Oczywiście ono jest, to nie są rysy, tylko są ślady po palcach. No ale spójrzcie. Widzicie, jak to odbija? Ta boczna krawędź jest czarna. Złota, czarna. Fajny, bardzo ładny. Cena? Pewnie to też Was interesuje. No wydaje mi się, że takie 500, 1000, tak mi się wydaje. I bardzo chciałbym zrobić tego. Tego bym chciał naprawić i naprawić go dla siebie, zostawić. Ale tutaj jest bardzo rzadki mechanizm. Ten mechanizm też jest w Omegach stosowany, dlatego on nawet gdzieś tam u Chińczyków kosztuje po kilkaset złotych. Może coś wymyślę, może coś się uda. No tutaj szkło też jest świetne. Jeszcze to logo nanoszone na górę.
Widzicie, to jest logo na szkle. Szkło na szkle. Te krawędzie. Nic. Mam nadzieję, że też mi się uda zrobić. No ale tak czy siak, sprzedając tego, jestem już zarobiony, odrobiony. A to jest Seiko, które już pewnie widzieliście. Także jeżeli Wam się podobało, to wiecie co zrobić, a nie ukrywam, że te wszystkie kliknięcia wasze to jednak pomagają w algorytmach. I co? Mam nadzieję, że niedługo tego zrobię i się pochwalę. Także obserwujcie, oglądajcie i dzięki, cześć.